Cześć wszystkim, chciałabym omówić Księgę Przysłów 30 od 5 do 6. Każde słowo Boże wypróbowane tarczą jest dla tych, co się doń chronią. Do słów jego nic nie dodawaj, aby cię nie skarcił i zostałbyś kłamcą. No więc tak. Ten wers podkreśla, w sensie ten wers właśnie piąty podkreśla, że doskonałość i czystość Bożego Słowa i że Bóg jest obrońcą tych, którzy Mu ufają. A wers szósty, czyli do słów Jego nic nie dodawaj, aby cię nie skarcił i zostałbyś kłamcą. Jest to przestroga, by nie zmieniać Słowa Bożego na własną rękę, co mogłoby prowadzić do błędnych wniosków i fałszu, czyli do błędnego głoszenia Ewangelii. I mam nadzieję, że ten wers pomógł Wam zbliżyć się do Boga i życzę Wam miłego dnia lub nocy.